Od 1 czerwca rozpocznie się nowy okres świadczeniowy programu Rodzina 500+. Aby nie utracić ciągłości wypłat, wniosek należy złożyć do końca kwietnia.
Osoby, które pobierają 500+, chcąc zapewnić sobie ciągłość wypłat, muszą złożyć wniosek do końca kwietnia bieżącego roku.
Osobie, która pobiera 500+ i złoży kompletny oraz prawidłowy wniosek do 30 kwietnia, Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłaci świadczenie do czerwca tego roku. Tym samym rodzic czy opiekun będzie miał wypłatę świadczenia na konto bez żadnej przerwy.
Od 1 lutego Zakład Ubezpieczeń Społecznych przyjmuje wnioski o świadczenie wychowawcze Rodzina 500+ na nowy okres, który potrwa od 1 czerwca do końca maja przyszłego roku. Świadczenie wychowawcze przysługuje na każde dziecko do ukończenia przez nie 18 lat, niezależnie od uzyskiwanych dochodów. W naszym województwie zainteresowani złożyli już ponad 300 tysięcy wniosków, z których większość jest już rozpatrzona.
Rodzice i opiekunowie złożyli w województwie śląskim już 381 tysięcy wniosków na 591 tysięcy dzieci. W całym kraju do 12 kwietnia wpłynęło 3 400 000 wniosków na około 5 400 000 dzieci. Z tych złożonych wniosków 93% świadczeń zostało już przyznanych. Jednak pamiętać należy o tym, że sama wypłata świadczenia na nowy okres rozpocznie się dopiero w czerwcu. Jednak już teraz większość złożonych wniosków jest obsłużona.
Wnioski składać można jedynie drogą elektroniczną, a zrobić to można na kilka sposobów. Poprzez aplikację mobilną mZUS na smartfony i tablety, platformę usług elektronicznych ZUS, portal Empatia albo swoją bankowość elektroniczną. Zakład Ubezpieczeń Społecznych zachęca rodziców i opiekunów do składania wniosków przez aplikację mZUS. Można z niej korzystać na urządzeniach mobilnych z systemami operacyjnymi Android i iOS. Aplikacja mZUS zawiera funkcje przyspieszające wypełnienie wniosku o 500+.
Jeśli ktoś składał już wniosek w poprzednim okresie i otrzymywał świadczenie, może utworzyć nowy wniosek na podstawie poprzedniego. Dzięki temu większość danych uzupełni się automatycznie. W razie potrzeby klient może je zmienić przed wysłaniem. W aplikacji można również sprawdzić, czy świadczenie zostało już przyznane.
Jeżeli wniosek złożony do ZUS będzie nieprawidłowy, to Zakład Ubezpieczeń Społecznych wezwie wnioskodawcę do poprawienia dokumentu w ciągu 14 dni. Szczegółowe informacje można uzyskać na stronie internetowej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.